Cześć, witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj robiłem trzy takie zestawy butów. A więc podwyższenie ortopedyczne buta. Nie jestem szewcem ortopedą, ale chyba zacznę się w tym bardziej szkolić. Kiedyś takie coś robiłem parę razy. Ostatnio, dwa lata temu, dla tej samej klientki robiłem i teraz przyjechała specjalnie, powiedziała, że w tych butach najlepiej się chodzi, co ja zrobiłem. Że nawet u szewca ortopedy była, dorobiła jakieś inne buty i nie umiała w tym chodzić. Dziwne. Słuchajcie, to nie wygląda jakoś super bardzo estetycznie, dlatego że nie mam takich typowych ortopedycznych maszyn, które pozwalają mi na takie usługi, ale spokojnie, daję radę to w miarę profesjonalnie ogarnąć. Najważniejsze, żeby kształt był, jeżeli chodzi o stawianie nogi, o kroki, żeby to było w miarę anatomiczne, żeby nie było za bardzo dużych spadów. I tutaj co było zrobione? Podeszwa była rozcięta i podeszwy są te same. Co jest bardzo ważne, jeżeli, jeżeli byśmy, bym na przykład dorobił na tą podeszwę jakąś gumę i później bym zrobił jakąś zelówkę, mogłoby się okazać, że twardość, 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 sprężystość, inne właściwości tej podeszwy byłyby inne i, i by człowiek zaczął kuleć, ponieważ inaczej by to na przykład głos by był inny, inaczej jeden by się ślizgał, drugi mniej by się ślizgał. Wtedy warto by zrobić tak samo zelówki w, i w drugim bucie. Natomiast tutaj było to rozcięte, zrobione i różnica jest na tyle cztery centymetry. Na napięcie jest cztery centymetry, e, na przodzie tutaj troszeczkę mniej. E, tak samo e, kapcie do, do, do domu. Tu, tu jest taki bardziej masywny ten bucik, słuchajcie, też cztery centymetry na tyle i podeszwy oryginalne. I kolejny, kolejny zestaw. Tutaj trochę z tym brązem nie strzeliłem, ja to malowałem, bo e, jeszcze powiem Wam o tych mocnych, o tych, o tych gumach ortopedycznych, ale podeszwy są zachowane. Słuchajcie, e, do takiego e, typu napraw widziałem, że dużo szewców używa takie zwykłe styrogumy, czasami troszeczkę lepszej jakości, jednak to są materiały dosyć ciężkie i dając tutaj cztery centymetry, e, to ten but bardzo dużo by ważył. E, ja używam specjalnych, specjalnych materiałów, komponentów E V A, które charakteryzują się lekkością. One nie są bardzo sprężyste, ale podobne jak mikroguma w sprężystości, czyli bez obaw, nie będzie to się uginało. Oczywiście jak ktoś by ważył na przykład tam sto pięćdziesiąt kilo, to trzeba by chyba użyć troszeczkę mm, twardszego materiału, no ale jak ktoś waży sto pięćdziesiąt kilo, no to już ma trochę więcej siły może, żeby podnieść ciutkę cięższego buta. Natomiast teraz ciekawostka, tutaj mam wagę i słuchajcie, Lewy but podniesiony cztery centymetry z tyłu, z przodu ciutkę mniej, jest cięższy od tego buta o ile? Zgadnijcie. sześćdziesiąt sześć gram. Słuchajcie, sześćdziesiąt sześć gram. To jest bardzo mało. Jak ja kupuję orzeszki nerkowca czy pistacje, jak tam widzę sto gram, to mówię, Jezus, jak mało, za mało. A tutaj jest sześćdziesiąt sześć gram, to jest, jest prawie na nodze to będzie mało co odczuwalne. Ten najcięższy, najbardziej masywny, tutaj wyszło sto czterdzieści cztery gramy różnicy. No ale tutaj jest bardziej taki no objętościowo duży. No i tutaj no może tej farby trochę więcej dodałem. Farba też trochę waży. I ten gram, <laughs> ten, i, i, i ten zestaw, słuchajcie. Ten zestaw siedemdziesiąt sześć gram jest cięższy. siedemdziesiąt sześć gram jest cięższy lewy but od tego prawego niepodniesionego. Czyli no rewelacyjnie, tak? A wy macie też taki problem butów ortopedycznych? Ile wasze buty po podniesieniu ważą? O ile więcej? Zma-, zmierzcie, sprawdźcie. Być może się zdziwicie. Być może niepotrzebny ciężar dźwigacie na nodze. Dobra. Dobra, dajcie znać, dajcie znać, jak wam się podobają te przeróbki. Czekam na wasze komentarze. Pozdrawiam. Cześć.